Powinno być tym psem, że ty mogłaś grać, a nie robić to, że ty pies, że ty pies możesz być uroczym psem. I bądź Abusią, bo jest to najlepszy piesiu, piesiu u, co piesiu, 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 uru, u, piesiu, pie, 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 piesiu, pie, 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 piesiu, u, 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 piesiu, u, taka Abusie, możesz, musisz dostać za, za prezencie, nazwać ją Abi. I Abi, Abi, a, ucieszony a pies, ucieszony, normalnie, pie, e, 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 pie, e, e, resiu. Piesiu, u, taki bądź piesiem, piesiu, piesiu, pie, piesie, teretu, lifaj, bądź takim piesiem, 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 ere, piesie, e, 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 pie, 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 resiu, esiu, u, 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 ru, u, u, ru, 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 piesiu, ru, piesiu, u, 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 du, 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 du. Siu, piesie, esie, piesie, pie, dostań tego psa i nazwij go Abi, takiego tego. Idzie sobie Abi, później się odwraca, gdy zobaczy samochód, nagle krzyczy i szczeka, więc to jest niemożliwe, że możesz dostać psa, że możesz dostać psa. A Abi to najlepszy pies na całym świecie. Abi jest taka mądra, a Abi, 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 Abi. Abusia jest to najlepszy pies. Abusia to najlepszy pies. Pa, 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 pa. Pa, pa. Koniec muzyki. Podobała się wam? Zostawię subika i łapkę w górę. Pa. Naprawdę fajne.